Dobry Państwu, witamy serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Komentatorskim są Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Niedługo przekonamy się, który zespół lepiej się przygotował do tego spotkania.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zagrają systemem cztery trzy trzy ze skrzydłowymi wspomagającymi pomocników w dostarczaniu piłki napastnikowi.
To ustawienie pasuje do stylu opierającego się na posiadaniu piłki i krótkich podaniach. Skrzydłowi próbują rozciągać szyki defensywne rywali, a w razie potrzeby schodzą do środka, żeby rozegrać piłkę z pomocnikami.
Blisko już do bramki. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Jest szansa i piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Oddaje strzał. Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzy...
To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, puścił grę, ale pamiętał o kartce.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Wymiana podań między dwójką graczy. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Po tym nieudanym podaniu rywale wznowią grę zza linii bocznej. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Jest szansa na groźną akcję. Dobra pozycja. Szansa! Nie ma gola. Mamy rzut rożny.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. No, może centrować w pole karne. Sankare! Niewiele brakowało. Rywali uratowała poprzeczka. No, może być groźnie. Sankare! Strzał tuż nad poprzeczką, minimalnie za wysoko. Sędzia dopatrzył się zagrania ręką. Sankare. Blisko pole karne, może strzelać. Jest okazja! Uderz... Amalfitano! Słup! Jaka jest decyzja sędziego? Zobaczmy ten nieudany strzał na powtórce. No, było blisko. Amalfitano. Już blisko pola karnego. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Był faul i rzut wolny. Blisko pole karne. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Koniec ataku, drużyna przeciwna przy piłce. Uderza! Nie ma gola, piłka odbita od poprzeczki, wraca do gry. Fatalnie, pudło! Mogli prowadzić. Blisko już do bramki. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. I po odbiorze strata piłki. Piłka opuściła boisko i za chwilę wznowi bramkarz. Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie. Ten strzał może... Piłka w siatce i prowadzą.
Zdobyli gola i to nie powinno dziwić. Są dzisiaj wyraźnie lepsi. Zasypywali rywala gradem strzałów. Piłka musiała w końcu trafić do siatki.
Ich przewagę widać na całym boisku. Mają w sobie jakąś siłę. Kontrolują przebieg spotkania.
I mamy otwarcie w tym meczu. jeden do zera. No, przejął, ale nie opanował piłki. Robi się niebezpiecznie. Dobra główka. Bramkarz pewnie łapie piłkę. Strata, co zrobi przeciwnik? Uwaga, może być groźnie. O, świetnie dograna piłka w pole karne, ale zagrożenie oddalone. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Tylko jedną... Właśnie, arbiter rozpoczął drugą połowę spotkania. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. No, z tego miejsca można strzelać. Dobra okazja. Tak, tak, proszę państwa, jest gol, ależ on się teraz cieszy. Mimo sporej przewagi nie osiedli na laurach. Dalej atakowali, no i mamy kolejną bramkę. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry.
Duffy.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Świetna sygnalizacja i mam przerwaną akcję. Spalony. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Dobra pozycja do oddania strzału. Eder. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Doskonale. Zdecydował się na strzał. Udanie obrona. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Amalfitano. Już blisko pola karnego. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany. Faul, rzut wolny. Jak go wykorzystają? Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Eder. Blisko pole karne, może strzelać. Gwizdy kwitują to zagranie do bramkarza. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Próbują rozegrać po skrzydle. Dobrze dograł. Bramkarz odetchnął z ulgą, bo było groźne dośrodkowanie. Dobrze zareagowała obrona. Sędzia pokazuje, że był faul. Zobaczymy, czy skończy się tylko na słownym upomnieniu. No, bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. No, udało się przejąć. Jest szansa na groźną akcję. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Za moment wznowienie rzutu rożnego. Dobrze, do przodu. Jest szansa. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! Szalenie trudne do obrony, ale i do wykonania uderzenie po ziemi. Mało winy bramkarza, duże brawa dla strzelca. Rewelacyjnie dziś gra. Może zapisać sobie na konto już drugie trafienie. No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
trzy do zera to solidna zaliczka. Można już spokojnie myśleć o obronie wyniku. Do końca jeszcze piętnaście minut, o ile sędzia nie przedłuży. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Robi się niebezpiecznie. Uderza! Niestety zmarnowana okazja. Muszą szukać dalej sytuacji do podwyższenia wyniku. Nieudana akcja. Niestety za krótkie podanie. Piłka wyszła na aut. Mało kto siedzi, kibice stoją, skaczą, śpiewają, zagrzewają zespół do walki.
Wiedzą, że ich ulubieńcy są faworytami, ale mimo to chcą im dopingiem dodać skrzydeł.
No, sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Jest dośrodkowanie. Dobre przejęcie dośrodkowania. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Eder. Ależ wspaniale! Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Pomysł dobry, realizacja dobra, jak widzimy w powtórce, no ale znakomicie zachował się bramkarz. Ależ wyczuł bramkarz tę piłkę, popatrzmy w tej powtórce. No, świetnie to zrobił. Ajaj, nie wyszło to tak jak powinno. Pokonał własnego bramkarza. Ależ pechowo dla niego poleciała piłka. Posłał ją do własnej bramki. Co za pech! trzy do jednego, taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał.
No tak, tu na pewno był spalony, choć minimalny. Obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramce.